Witajcie! Jeśli oglądacie mój kanał od jakiegoś czasu, to zapewne pamiętacie, że na działce sobie zbudowałem taki fajny kopułowy piec do pizzy, do, do pieczenia chleba. No jak to bywa z prowizorką, niestety już drugi rok nie mogę go wykończyć. Tak sobie tam od czasu do czasu coś polepię, powygładzam, no ale idealnie byłoby go ładnie wykafelkować. Z tym, że przy kafelkowaniu mamy dwa fundamentalne problemy. Po pierwsze, jak wykafelkować kulę? No, najlepiej do tego użyć jakichś małych kafelków typu mozaika. Z tym, że mozaika ma to do siebie, że jednak sporo kosztuje. Myślałem, żeby jakieś duże kafle potłuc na mniejsze kawałki. No ale to też mamy wtedy problem ostrych krawędzi. Wszystko trzeba by jakoś tam szlifować, zaokrąglać. Także roboty od cholery. A efekt, no myślę, że taki sobie. Więc co byłoby idealnie? Idealnie byłoby pokryć na przykład czymś takim. No, z tym, że tu mamy inny fundamentalny problem. Cena. To po pierwsze jest kwestia kształtu, no bo takie sześciokąty powycinać, wszystko spasować z kątami na takim arkusiku. Zwłaszcza, że to nie jest ceramika, tylko to jest najprawdziwszy kamień. Musi to kosztować, prawda? Jakby cena regularna osiemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt trzy złote za nie metr kwadratowy. Za jeden taki arkusik. Także pamiętacie pole powierzchni kuli z podstawówki? cztery razy pi r kwadrat. Także weźmy, że nasz piec ma około metra średnicy, nie obwodu, tak jak na tych lekcjach matematyki w T V P. Także jedna druga do kwadratu, jedna czwarta. Z czwórką tą nam się jedno z drugie zniesie. Mamy jedynkę, czyli mamy trzy przecinek jeden cztery metra kwadratowego powierzchni. A takich arkusików na metr kwadratowy wchodzi jedenaście sztuk. jedenaście razy osiemdziesiąt trzy złote razy trzy przecinek jeden cztery. Ile to będzie? dwa tysiące osiemset, dwa tysiące dziewięćset. Horrendalne pieniądze. Nawet jakbyśmy tylko samą górę pokryli połowę, no to i tak jest tysiąc czterysta, tysiąc czterysta pięćdziesiąt złotych. Także o wiele, o wiele za dużo. No, kupiłem z ciekawości na początek jeden arkusz, ale jak widzicie, to już jest więcej, żeby zobaczyć, czy da się dopasować do kuli. No bo intuicyjnie wydawałoby się, dlaczego nie, prawda? Sześciokąciki ładnie się ułoży, będzie przylegało, no ale zacznijmy może rozważanie od kwadratowych małych kafelków. Jak układamy je na czymś takim dookoła, no to u góry nam się schodzą, prawda? Ale u dołu już się zaczynają rozjeżdżać.
Także przy kwadracikach jest problem, przy sześciokątach oczywiście też. Dlatego na przykład w piłce do nogi nie mamy sześciu sześciokątów, bo widzicie, co się dzieje. Mamy pięć sześciokątów. I wtedy nam się ładnie te krawędzie schodzą, ale jest ten problem, że w środku wtedy mamy pięciokąt. No i skąd tu wziąć pięciokątne kafelki, prawda? Także miałem zagwózdkę, ale stwierdziłem, że jednak spróbuję, bo nigdzie na internecie mi się nie udało znaleźć, czy można kulę obłożyć sześciokątami, więc zobaczmy. Mam tu taką pomoc naukową. To jest piłka gimnastyczna, którą de facto używałem, żeby zbudować swój piec. Jeśli nie widzieliście tego filmu, to gorąco polecam, bo technika jest bardzo fajna, bardzo prosta, a efekt fenomenalny. Także piłka siedzi tu w środku. Pokrowiec kiedyś taki dokupiłem, żeby się tyłek tak nie pocił, jak siedzę na niej przed komputerem. Też rewelacyjne rozwiązanie, bo od czasu, kiedy zacząłem siedzieć na piłce gimnastycznej, skończyły się wszelkie problemy z kręgosłupem. Także jak bolą Was plecy przy komputerze, piłka to jest to. Ale przymierzmy nasz arkusik. I co? Jest problem, nie? Jak tu dociśniemy, tu nam zaczyna odstawać. Za cholerę nie da się tego ułożyć. Ale to dlatego, że nam ta siatka ciągnie od spodu. Jeśli sobie ten arkusik potniemy na takie kwiatuszki, to no nie wiem, czy będziecie, nie będziecie tego widzieć, ale ułożę je u góry i zaraz Wam pokażę efekt. Op. Jak mamy takie małe sześciokąty i pojedyncze kawałki, to spokojnie możemy sobie je układać, dopasowywać i regulować dopasowanie na fugach. I w związku z tym, że mamy dużo tych fug, no to te wszelkie nierówności się zgubią i powinno się dać całą naszą kulę idealnie ułożyć takimi drobnymi sześciokątami i efekt po prostu będzie rewelacyjny. No ja już widzę, bo mogę popatrzeć z góry. A Wam za chwilkę pokażę.
No, mam nadzieję, że mi to nie zsunie się. Na piecu będzie lepiej, bo oczywiście będziemy kleić od razu na klej. Op. Jedyny problem przy piecu oczywiście jest to, że nie mamy idealnej sfery. Mamy tutaj ten taki ryjek, gdzie pizzę wsadzamy. No i tutaj już będzie problem, no bo tam w jednym miejscu jest w miarę ostro. No i wtedy już tego nie złożymy za bardzo. No chyba bez pojedynczych kawałeczków podokładam. Op. No, trzyma się. Jeszcze może z tej strony. Dobra. I możecie zobaczyć efekt. I co? Będzie dobrze? Mi się podoba. Także jutro lecę na działkę. Będę kończył jeszcze, bo tam spodnią część, gdzie zbrojenie dokładałem, jeszcze nie dolepiłem do końca. Także zrobię to w pierwszej kolejności, a wieczorem być może zabiorę się już za nakładanie pierwszych kafelków. Mam w sumie osiemnaście takich, dziewiętnaście arkusików, bo dzisiaj kupiłem osiemnaście. Wcześniej kupiłem taki właśnie jeden na próbę. Także myślę, że przynajmniej całą górną połowę i kawałek przodu będę w stanie pokryć idealnie takimi kafelkami. A co do spodu, to jeszcze się pomyśli, jak to wykończymy. Być może trafi się jeszcze okazja, no bo jak, jak mówiłem, kupiłem wszystko, co było na regale wyprzedażowym. Może jeszcze w drugim obi będą, także podjadę, zobaczę i wykafelkujemy jak najwięcej się tylko da. A na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce. A jeszcze jedno. Jak najprościej powycinać takie kwiatki. Odwracamy je na drugą stronę. No, używamy jakiegoś ostrego nożyka. Ja niestety nie miałem nic pod ręką, ale mam taki skrobak do płyty indukcyjnej, który ma po prostu żyletkę tutaj.
I proszę bardzo, oto nasz kolejny kwiatuszek. I kolejny. I kolejny. No i oczywiście roboty będzie całkiem sporo, bo to będzie trzeba powtórzyć razy dziewiętnaście arkuszy, ale na pewno dużo łatwiej będzie pracować z czymś takim, niż na przykład gdybyśmy próbowali odkleić te wszystkie kafelki i potem lepić je całkowicie pojedynczo. Także na dzisiaj to tyle. Hej!